Cześć, dzisiaj na kanale odpowiem na pytanie, które zadałam na Instagramie. Na Instagramie zapytałam się, pokazałam swoje zdjęcie z czasów, jak karmiłam piersią i zapytałam się, jaki laktacyjny szczegół przykuwa Waszą uwagę. Odpowiedzi było mnóstwo. Chustka, bluzka, baby hair, a co tam jeszcze było? Mm, brak stanika, miałam na tym zdjęciu stanik. E, mnóstwo było tych odpowiedzi i wiele było też prawidłowych, ale tej prawidłowej nie pokazałam. E, na Facebooku też było trochę odpowiedzi. Dzisiaj o tej prawidłowej odpowiedzi porozmawiamy. Otóż e, na tym zdjęciu, na moich piersiach była taka bardzo widoczna linia żyłek na piersiach. Coś, co myślę, że wiele kobiet zauważa w swoich piersiach, kiedy jest w ciąży i kiedy zaczyna karmić piersią. Te zmiany, które zachodzą w piersiach naszych, które sprawiają, że pojawiają się na nich te, te e, żyłki, zaczynają się tak naprawdę już w ciąży, kiedy ten nasz gruczoł przygotowuje się do tego, żeby zacząć karmić dziecko. E, powiększa się nieco i też bywa tak, że my trochę też na wadze przybieramy, w związku z tym też objętość tego gruczołu może się powiększyć. No on się zmienia, zmienia się sam gruczoł, sama tkanka gruczołowa i ona musi być bardzo dobrze ukrwiona. Musi być bardzo dobrze ukrwiona, dlatego, że tak jak na wielu forach na pewno przeczytacie, mleko tworzy się z krwi, nie z treści żołądkowej. Ta krew, żeby <laughs> mleko mogło się z niej stworzyć, musi do gruczołu dotrzeć i musi z tego gruczołu odejść. W związku z tym e, rzeczywiście przepływ krwi w naszej piersi zwiększa się. Jest tej krwi więcej, płynie ona żwawiej, w większej ilości dociera do tej piersi. W związku z tym te żyłki mogą się pojawić. Dodatkowo, jeżeli trochę przybierzemy na wadze w czasie ciąży, to ta pierś nasza nieco zwiększy swój rozmiar. Dodatkowo jak zacznie mleko gromadzić się w piersi, jak gruczoł zacznie się rozwijać, to również rozmiar piersi może się zwiększyć. W związku z tym skóra na, naszej, na naszych piersiach może być nieco cieńsza, to znaczy nie jakoś tam super cienka jak papier, ale rzeczywiście może być tak, że więcej będzie przez nią widać. No i to jest bardzo dobre y, zjawisko, to pojawienie się tych żyłek na piersi, dlatego że dzięki temu to mleko ma się z czego tworzyć. E, pamiętajcie jednak, jeżeli by się okazało, że karmi, nie karmicie już piersią i nagle pojawiły się wam żyłki na piersiach, to warto to sprawdzić, szczególnie jak one są takie wyjątkowo intensywne, bardzo widoczne, albo jeżeli pękają Wam naczynka, szczególnie miejscowo, to zawsze warto to sprawdzić, dlatego że czasem może to świadczyć o zmianach chorobowych, które gdzieś tam się w naszym organizmie dzieją. Dlatego ja zachęcam Was do tego, żeby jednak też badać i pamiętać o tym, żeby badać regularnie piersi. Pamiętajcie, to nie jest tak, że jak karmimy piersią, to na pewno nie zachorujemy na nowotwory piersi i też to jest istotne, żeby regularnie badać piersi samemu oraz kontrolować je u specjalisty.
I to już wszystko na dzisiaj. Także pamiętajcie, nie martwcie się, że Wam te żyłki się pojawiły. Zobaczcie, ja już nie karmię i o, nie widać tych żyłek. Nie ma, zniknęły po prostu, także <laughs> nie musicie się martwić, że zostaniecie, że zostanie Wam tak na zawsze. I pamiętajcie, żeby badać piersi.